Nie no, nie przejmuj się.
Na takich wakacjach jeszcze nie byłem.
O proszę, Skierniewice.
Także serdecznie wszystkich zapraszam. Procentu z tego nie mam, także absolutnie tutaj nie ma żadnej wazeliny. Chciałem spróbować czegoś innego, ale z nastawieniem właśnie, żeby poćwiczyć pozycję.
I lewa, prawa noga, prawa ręka, lewa noga.
Także stwierdziłem, że żeby nauczyć się czegoś, to muszę przyjechać w takie miejsce, gdzie nie będę skupiony na robieniu czasu. Ale mimo wszystko byłem w stanie się skupić na tym, żeby poprawiać, poprawiać, poprawiać i samą ideę i jakby to, co przekazujesz, czuję i uważam, że to ma ogromny sens. Tak, zaskoczyło mnie, może inaczej, nie zaskoczyło mnie w teorii, ale zaskoczyło mnie w praktyce. Jakby geometrię motocykla znam i zasady ścigania się i wchodzenia w zakręt. Ale co innego jest wiedzieć coś teoretycznie, a co innego przełożyć to na praktykę. Tym bardziej, kiedy ty też jako nauczyciel, trener nie jesteś, można powiedzieć, ani przekupny, ani przebaczający i wybaczający. Tylko jeżeli już postanowisz coś, to ciśniesz ostro, pierdalasz i trzeba to robić, trzeba się na tym skupić. Więc fajnie, że też nie owijasz bawełny, tylko no, ciśniesz, tak, żeby poprawić tą pozycję. I nie mówisz słodkich snów, żeby tylko się przypodobać, tylko mówisz, no po prostu jeździsz jak pizda, no i masz to poprawić. Uważam, że naprawdę ogromny sens jest tego. Myślę, że wiele z tych rzeczy przełożę sobie u siebie gdzieś w miejscach, w których będę mógł potrenować. Boję się tylko jednego, że ja stąd pojadę i przy pierwszym lepszym ściganiu będę wracał do starych nawyków. A one są niestety bardzo złe i te motocykle na przestrzeni lat się zmieniły, te geometrie motocykli się zmieniły. Także i w związku z tym ten styl jazdy, który teraz jest, no musi być adekwatny do tej geometrii. Ale też i wiadomo, wszystko ewoluuje i to, co ty podpatrzyłeś w hiszpańskich szkołach, przekładasz tutaj, robisz to bardzo dobrze.
Więc nie tylko ja, ale i chłopaki, każdy z nas docenia to i widzi, że jak wielkie ma znaczenie pozycja na motocyklu i samo dociskanie. Już pal 6 ten łokieć, kurwa, nie każdy musi dotykać tym łokciem, ale wypracowanie tej pozycji, dociskanie przodu, schodzenie najpierw tułowiem, no robi niesamowitą robotę. Nie, bardzo, naprawdę, warto, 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 a oprócz tego no mega chill out. No, zupełnie inny świat.